Trenujesz ciężko i dalej brak efektów? Zostań 7 minut. Pokażę 5 lifehacków, które zmieniają Twoje wyniki. Ostatni jest najmocniejszy. Cześć, tu Gym Twins. Słowo prosta i bez lania wody. Każdy hack jest praktyczny. Zacznijmy od pierwszego. Numer 1. Timer i przerwy. Pierwszy lifehack to najprostsza rzecz. Timer z przerwami. Wiele osób odpoczywa na wyczucie i to zabija intensywność treningu. Ustaw kontrolowane od 90 do 120 sekund przy lekkich seriach wstępnych oraz izolacjach. Przy ciężkich bojach oraz wielostawach ustawiasz od 120 do 240 sekund odpoczynku. Włącz stoper i trzymaj się go jak planu. Nie scrolluj, nie gadaj, myśl tylko i wyłącznie o treningu. Skup się na nim. Każda dodatkowa sekunda nieplanowanego odpoczynku to mniejsza jakość następnej serii. 2 tygodnie z timerem i zobaczysz, że ciężar albo powtórzenia idą w górę. Zostań, bo następny hack sprawi, że te przerwy będą użyte jeszcze mądrzej. Numer 2. Duże ćwiczenia przed izolacjami. Drugi lifehack, najpierw duże ćwiczenia, potem izolacje. Przysiady, martwe, wyciskanie sztangi to fundamenty do budowania efektów oraz wzrostu mięśni. Jeżeli zaczynasz od bicepsa lub izolacji tricepsu, to na dalszą skalę nie ma to w ogóle sensu. Tracisz tylko siłę i skupiasz się na detalach. Resztę, czyli rozpiętki czy biceps, możesz dorzucić na koniec treningu jako urozmaicenie. To proste. Ustawienie kolejności mnoży wartość całego treningu. Poczekaj, następny lifehack kosztuje tylko 30 sekund, a daje regularny progres. 3. Notuj trening. Trzeci lifehack odnosi się do notowania wszystkiego. To twoje najtańsze narzędzie. Zapisz ciężar, serię, powtórzenia i rzeczy do poprawy. Nie zgadujesz wtedy, tylko dogadujesz się z progresem. Mówię naprawdę. 30 sekund wpisu po treningu daje ci plan na następny raz. Bez notatek łatwo stoisz w miejscu i zapominasz, co działało. Dlatego zapisuj wszystko, co pozwala ci łatwiej odnaleźć się na następnym treningu. Ludzie, którzy zapisują, dodają ciężaru częściej i rzadziej się cofają. Zostań, bo kolejny lifehack zmienia jakość tych zapisków i twojej regenerację. 4. RIR. Zostawiaj 1 do 2 powtórzeń w zapasie.
Nie rób każdej serii do upadku. Zamiast tego zostaw 1 do 2 powtórzeń w rezerwie, inaczej RIR. Seria do upadku wygląda dobrze na Instagramie, na TikToku, ale zabija twój długofalowy progres. Trenując z RIR-em 1 do 2 możesz częściej podnosić ciężary i rzadziej odpoczywać tygodniami. To też mniej obciąża twoje mięśnie, co prowadzi do trenowania bez kontuzji. Jeżeli robisz wszystko do upadku, twój układ nerwowy i mięśnie są po prostu zmęczone, co powoduje częste kontuzje. Zostaj do końca. Piąty lifehack jest jak dopalacz bez paliwa. 5. Sen plus jedzenie ważniejsze niż suplementacja. Piąty lifehack. Sen i jedzenie przed suplementami to fundament. 7 do 9 godzin snu daje więcej siły i lepszą regenerację niż kolejny booster. Dobre jedzenie i woda to paliwo. Bez tego suple nic nie zrobią. Jeśli śpisz źle i jesz źle, żadne BBCA nie naprawi twojego treningu, żadna melatonina, ashwagandha nic nie zrobi. Nie pomijaj godzin, który twój sen jest najważniejszy, od pierwszej do trzeciej. Zadbaj o sen i posiłki po treningu. To prosty boost do wzrostu. To nie jest jakiś flex, ale działa lepiej niż większość reklamowych suplementów. Zrób to najpierw i potem dodawaj resztę. To jest klucz. Masz 5 prostych lifehacków. Timer, duże partie przed małymi partiami, notowanie tego, co dzieje się na treningu, zostawianie zapasu powtórzeń oraz sen i jedzenie ponad suplami. Wybierz jeden na następne 14 dni i pilnuj go. Napisz w komentarzu, który wybrałeś. Jeśli naprawdę wprowadzisz te haki i będziesz ich trzymać się konsekwentnie, efekt nie przyjdzie z dnia na dzień, ale będzie wyraźny. Po 2 tygodniach poczujesz lepszą energię i odrobinę większą siłę w najcięższych seriach. To małe zwycięstwo, ale ważne. Po 4-6 tygodniach zacznie być widoczna realna zmiana. Mięśnie robią się pełniejsze, talia może się wysmuklić, a sylwetka będzie bardziej zwarta. To nie będzie magiczne rzeźbienie. To wynik lepszej regeneracji, mądrzejszego doboru obciążeń i konsekwencji w diecie. Po 3 miesiącach możesz oczekiwać, że ciężar będzie szedł w górę, a liczby w notesie będą rosły. I to zobaczysz też w lustrze. Lepsze napięcie mięśni, bardziej wyraźne kontury ramion i pleców, szczuplejszy pas przy zachowanej sile nóg. Twoja postura też się poprawi. Większa pewność przy chodzeniu, lepsze ustawienie barków, bo pracujesz nad własnym życiem. I najważniejsze, to nie kwestia jednego suplementu. To suma małych nawyków, kontrolowane przerwy, notatki, notowanie swojego zapasu powtórzeń, tempo i porządny sen.
Trzymając się tego planu regularnie przez 3 do 6 miesięcy, dostaniesz sylwetkę, która wygląda zdrowo, silnie i proporcjonalnie. I to widać nie tylko w lustrze, ale też w liczbach treningowych i w tym, jak ubierasz koszulkę. To jest efekt stałej pracy, nie pojedynczego wysiłku. Jeśli chcesz, to pokażę Ci krok po kroku, jak rozłożyć to na tygodnie.